1 plus 1 staje się czymś większym niż 2.
Jest nie tylko możliwe, ale i konieczne.
Wbi się w sercu ludzi, którzy nie chcieli się poddać.
Zaskoczeni? W Chinach są setki ludzi mówiących po polsku i to naprawdę biegle. Jestem właśnie na kampusie Uniwersytetu Studiów Międzynarodowych w Xi'anie, gdzie odbywa się piąty ogólnochiński konkurs krasomówczy w języku polskim. Jak radzą sobie uczestnicy? Chodźmy to sprawdzić. Tegoroczny konkurs podzielono na trzy kategorie. Początkującą dla studentów pierwszego roku, średnio zaawansowaną dla drugiego roku oraz zaawansowaną dla trzeciego i czwartego roku. Uczestnicy z grupy początkujący czytają przygotowane fragmenty tekstów, natomiast ci z grup średniej i zaawansowany muszą wygłosić przemówienie na zadany temat, a następnie w wylosowaniu pytania przygotować improwizowaną wypowiedź w zaledwie minutę. To naprawdę nie jest łatwe.
Odkąd uczę się języka polskiego, zrozumiałem, że język to nie tylko słowa i słowa, ani zdania i zdania, ale także
Pierwsze przemówienie myślę, że to nadal dobrze, ale <laughs> drugi temat dla mnie to za trudne.
Kiedy pierwszy raz zrozumiałam zdania albo słowa, byłam bardzo szczęśliwa.
Myślę, że trochę trudno, ale wszystko dobrze.
A jaki jest nasz obowiązek? Nas, uczących się języka polskiego i łączących. Głównie jestem zadowolony. 90% jest dobrze, ale również mam trochę chyba wady.
Filozof Theodor Adorno pytał o okrucieństwie II wojny światowej.
Przez chyba 3 tygodnie przygotowałam, no po prostu intensywnie ćwiczyłam język polski. Mówienie, więc myślę, że jest bardzo ważne podczas studiów polonistyki. Będę kontynuować studia magisterskie na WUJO.
Jaki jest mój obowiązek jako studentki? To codzienne sumienie.
Moim zdaniem konkurencja pomaga mi w kształtowaniu otwartego i inkluzywnego światopoglądu i też pomaga mi zmienić moja wymowa. <laughs> I mogę dobrze uczyć się języka polskiego dalej.
W czwartym roku będę przygotowywać się na egzamin magisterski.
Wybraliśmy Igę i od 3 tygodni bardzo, bardzo, bardzo intensywnie pracowaliśmy. A więc są dziesiątki godzin indywidualnych konsultacji ze mną i prowadzenia, jakiego w przeciwnym razie ich koledzy, koleżanki nie mają, którzy nie brają udziału w tym konkursie. Przemówienie jest bardzo reżyserowane, prawda? No bo studenci przygotowują, natomiast ono jest ważne, ponieważ studenci dostrzegają użyteczność języka. Perswazja, język perswazji to jest wyższy poziom językowy. Jeśli studenci zaczynają już rozumieć, na czym polega skuteczne przemówienie, czyli przekonanie odbiorców do mojego punktu widzenia, to wtedy oni też mają większą wiarę w sensowność nauki tego języka, bo mogą tym językiem przekazywać nie tylko suche informacje, ale też emocje i też swoją perswazję i widzą, że to rzeczywiście działa.
Wykładowcy z różnych uczelni, którzy zasiadali w jury, bardzo wysoko ocenili występy studentów i podkreślili ich doskonałe przygotowanie oraz pasję do języka polskiego.
No, jestem pod wielkim wrażeniem, że wszyscy uczestnicy świetnie wystąpili w tym konkursie. To też widać wielki postęp w nauczaniu języka i kultury polskiej w Chinach.
Jestem tak dumna, że dzisiaj widziałam tyle młodych twarzy. Właściwie to jest najmłodsze pokolenie Chińczyków uczących się języka polskiego jako obcego.
Na pewno niektóre momenty z tej edycji konkursu tak ogólnochińskiego już tak będą tkwić w mojej pamięci i w naszej wszystkich.
Myślę, że przede wszystkim kieruję gratulacje do uczestników, ale także do ich promotorów, do ich nauczycieli i też polskich lektorów.
Bardzo dziękuję organizatorom za to wydarzenie.
Konkurs też stanowi znakomitą platformę dla wymiany doświadczeń. Mogliby właśnie studenci też wzajemnie wymieniać swoje trudności, problemy, oczywiście też doświadczenia sukcesu w nauce języka polskiego.
Myślę, że takie spotkanie staje się najprostszą drogą do nawiązania kontaktu, przyjaźni, nie tylko z językiem, również z ludźmi.
Bo teraz nie mówię tylko o studentach, ale też o polonistach. Ten konkurs i jeszcze jutrzejsza konferencja to jest taka wyjątkowa okazja, żebyśmy wszyscy Mogli się spotkać i rozmawiać o różnych rzeczach, tak, i naukowych, i dydaktycznych.
Ci młodsi koledzy i koleżanki naprawdę mówią po polsku dużo lepiej niż ja na ich etapie nauki. Pewnie się nie spodziewaliście, ale obecnie w Chinach działa już ponad 15 uczelni, które oferują kierunek Filologia Polska lub kursy języka polskiego. Każdego roku ich absolwenci podejmują pracę w dziedzinach takich jak dyplomacja, handel, media czy wymiana kulturalna, budując mosty pomiędzy Chinami a Polską.